Szukałem cię. Musimy pogadać. Nie wiem, co ci powiedzieli, ale ja nic nie zrobiłem. To moja wina. Właśnie zrozumiałem, że przez działalność polityczną ostatnio cię zaniedbywałem.

Wracasz do domu. To żart? Nie. Mówię poważnie. Chcę, żebyś znów zamieszkał w domu. Ty mnie to umieściłeś. Nie mogę odejść. Będziesz nadal przychodził na lekcje, ale spać będziesz w domu. Zgadzasz się? Nie. Tu obowiązują zasady, których należy przestrzegać. Diego, jestem właścicielem tej szkoły i mogę dowolnie zmieniać zasady. Nie przejmuj się. Nie możesz mi tego zrobić. To mój pomysł, ale tak naprawdę podsunął mi go Javier. Podziękuj Mu za to, bo zaczniemy razem nowe życie. Od jutra będziesz ze mną w naszym domu. Uściskaj mnie. Kochanie, nadal tu jesteś? Tak. Czekałem na ciebie, żeby pogadać o Mi. Tak? Usiądź. Pewnie się ucieszyła, że Cię widzi. Co? Ona mnie nie znosi. Nie uwierzyła, że wyjechałem sam. Dłużej tego nie wytrzymam. Musimy powiedzieć o nas, dziewczynko. Błagam cię. Jeszcze nie teraz. Nie pidas esto justamente ty. Aby mi pomóc, Gandia wyznaczył Robercie karę. Ma spędzać ze mną więcej czasu. Jest tak wściekła, że prawie wybuchła. Nie chce mnie słuchać ani ze mną rozmawiać. Proszę, nawet o tym nie myśl. Twoja córka i moja Mia będą musiały się z tym pogodzić. Nie znasz Roberty. Nawet nie mogę o tym wspomnieć. Jest przekonana, że. Co? Jestem modliszką. To nieprawda. Nie mogę jej teraz o tym powiedzieć. Nie zaczynij. Nie pozwalaj jej sobą pomiatać. Błagam. Bardzo cię przepraszam, kochanie, ale teraz to niemożliwe. Więc w takim razie powie mi, nienawidzi mnie za kłamstwa. Ona zrozumie. Nie. Dziewczyny nie umieją zachować tajemnicy. Wygada się, Robercie. Nie mówmy nic żadnej z nich. Przynajmniej na razie, dobrze? Powiedz, że się zgadzasz. Proszę. Dobrze. Zabiję Javiera. Diego? Gadałam z Robertą. Powiedziała, że czuje się bardzo zraniona po tym wszystkim, co się stało i nikomu nie ufa. Przekonaj. Zrobię wszystko, co zechcę. To bez sensu. Sam musisz odzyskać jej zaufanie. Mówiłem ze szczerego serca. Ale ona mnie nie słucha. Słowa to za mało. Musisz zrobić coś więcej. Zaryzykować dla niej wszystko publicznie. Myślisz, że to zadziała? Tak. To będzie coś super magicznego. Udowodnisz jej, że ją kochasz. Wtedy na pewno ci zaufa. Póki co nie wierzę w ani jedno twoje słowo. Luchan, chodź tutaj. Co zrobiłam tym razem? Nic. Dostałaś list od opiekuna? Nie. To dziwne. Ale odkąd twój komputer zniknął, nie dostaję od niego żadnych listów. Raczej od ostatniego czeku, prawda? Tak. Odkąd odkryłam, że Gaston Diestro to Ricardo Sisniega. A ty dalej swoje. Mówiłem ci, żebyś to zostawiła. Zbyt dużo tu zbiegów okoliczności. Czyżby? Co zamierzasz?